O się wyje...
No widzisz?
No. Zaraz zobaczymy. Tak, to jest okej. No zobacz. Andrzej. Nie wiem.
Dobra, siedzą. Dobra, po, spróbuj się położyć. No te śruby nie chcą się wkręcić w ogóle.
O. No zobaczymy. No.
No to zależy, od której strony będziesz spać jeszcze, nie?
Jo, ale wiesz co? Te łóżko trochę za małe. Zobacz.
No miało być ponad dwa sto. Z tego co słyszałem.
Ale zobacz, kurwa, jak się, ja, ja, ja się skurczam w tym łóżku.
Masz przynajmniej dobre kojo, nie narzekaj.
Nie no.